Cześć, dziś jestem nad rzeką Kalix w Szwecji. Zastanawiacie się pewnie, gdzie pojechać na łososie. Kalix jest jedną z najsławniejszych szwedzkich rzek. Obok Byske, Morum, jest to taka mekka łososiowców. Rzeka Kalix ma 460 km długości. Swoje źródła ma w rejonie Kiruny, a wpada do Bałtyku, do Zatoki Botnickiej. Jest znana z dużych łososi. Gdzie na te łososie się wybrać? Jedno z takich najsławniejszych miejsc na Kalix to jest Jockfall. Jest tu przepiękny wodospad o wysokości 9 metrów, który stanowi naturalną przeszkodę dla wędrujących łososi. I te wody tu poniżej, te, które mamy za sobą, to jest kapitalna miejscówka. Tuż przy wodospadzie jest kemping. Można tu śmiało przenocować, jest restauracja. No, a nad wodę pójść piechotą. Na kempingu mają domki, apartamenty, można rozbić namiot. Jest taki mały bait shop, można kupić sztuczne muchy, błystki i trochę innego sprzętu. Świetna baza wypadowa.
Można łowić na muchę, można łowić na spinning. Dzienna licencja w 2023 roku kosztuje 250 koron, w sensie dobowa, bo licencja jest od północy do północy. Więc jak na standardy łososiowe jest to bardzo przyzwoita cena. Obowiązuje tu szereg takich ciekawych przepisów. One się mogą zmieniać, więc każdego roku warto się zorientować, jakie są aktualne przepisy. Z takich najciekawszych to w dni parzyste muszkarze łowią z brzegu wschodniego, przepraszam, zachodniego, tam po drugiej stronie, a spinningiści łowią wtedy z brzegu wschodniego, tego, na którym się znajdujemy. W dni nieparzyste odwrotnie. A dzisiaj mamy 5 sierpnia, muszkarze łowią z brzegu wschodniego, są tu poniżej mnie, a spinningiści będą łowić z brzegu zachodniego. Z innych istotnych przepisów to jest tutaj w tym roku od 1 sierpnia zakaz łowienia między północą a 6 rano. Nie można stosować żyłek grubszych niż 0,60 mm, plecionek grubszych niż 0,30 mm. Natomiast są tu olbrzymie łososie. Tutaj zbudowano przy tym wodospadzie przepławkę, jest zamontowana tam kamera. Jak poszukacie dobrze na YouTubie, jest filmik z kamery, jak przepływa łosoś, który ma 146 czy 147 cm. Natomiast ryby powyżej 20 kg są tutaj łowione praktycznie co roku, a no, ponad 200 takich dużych ryb powyżej 10 kg już było złowionych w tym roku.
Jest to fascynujące miejsce, natomiast gruba bardzo woda, duże ryby, trudna woda, skalista, z silnym uciągiem. Sprzęt, jaki się stosuje na Kalix, to przede wszystkim wędki dwuręczne 14, czasem nawet 15-stopowe w klasie 9-10. Generalna zasada jest taka: daleko i głęboko, czyli staramy się rzucać jak najdalej i staramy się muchy prowadzić jak najgłębiej, często korzystając z super szybko tonących tipów czy szybko tonących głowic. Muchy raczej troszkę większe, no ryby są naprawdę wielkie. I można się tu całkiem łatwo dostać. Jest troszkę ponad 1000 km z Nynäshamn, czyli w te 11, 13, 14 godzin można śmiało od promu z Nynäshamn koło Sztokholmu dojechać właśnie tutaj na jockfall, przespać się na kempingu i łowić piękne łososie w bajkowej scenerii. Polecam.